Dzień dobry, witamy na Krajowym Dniu Kukurydzy w ODR Szepietowo. Prezentujemy tutaj z firmą FRICKE maszyny marki John Deere, Claydon i wiele, wiele innych.
Dzień dobry, nazywam się Sławomir Krupa. Dziś znajdujemy się w Szepietowie na Krajowych Dniach Kukurydzy. Za mną stoi maszyna do zbioru kukurydzy i cięcia jej na paszę, a dokładnie sieczkarnia samobieżna. Model tej maszyny to 9500 o mocy 765 koni mechanicznych. Najważniejszą kwestią, która dotyczy tej maszyny, to jest zainstalowane na niej rozwiązanie rolnictwa precyzyjnego. Poza systemem AutoTrac mamy zainstalowany również czujnik, który bada na podstawie odbitego światła podczerwonego różne parametry zbieranej masy, między innymi wilgotność tej masy, włókna NDF, ADF, a także popiół.